Chyba zrobimy coś takiego, że ja podejdę tam, ktoś mi włoży tam i z góry.
No trochę lepiej. A mój dzwon słychać? No to chyba możemy zaczynać, prawda? Ho, ho, ho. W dobrym kierunku jedziemy? Doskonale! Ho, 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 ho! Ho, ho! Chodźcie z nami! Ho, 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 ho. Witam was, Kamiennogórzanki, Kamiennogórzanie i Kamiennogórzniątka. Bardzo miło mi was spotkać. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ho, ho, ho! Brudny od stóp do głów. Dziwaczny stwór. Gdyby pojawiło się obok was coś, co śmierdzi spalenizną. Uważajcie, żeby się diabelstwem od niego nie zarazić. A prócz tego uważajcie, bo on w ogóle się nie myje i jest tak brudny, że może was po prostu umorusać. Ho, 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 ho! Chowajcie się przed nim, bo to paskudny stwór. Tylko figle mu w głowie. Ale w moim ho, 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 magicznym orszaku są jeszcze inne postaci. Hej, hej. Całkiem magiczne. Zobaczcie, obok mnie idzie przepiękna śnieżynka. Możemy bawić się w lepienie bałwana, w jazdę na nartach, sankach, łyżwach. To nasza magiczna śnieżynka. Brawo dla naszej całkowicie czarodziejskiej śnieżynki. Dziękujemy za zimę, śnieg i wszystkie zimowe zabawy. Ale skoro mówimy o zimowych zabawach, między innymi o lepieniu bałwana, To zobaczcie, kto jeszcze jest w naszej magicznej drużynie. To oczywiście bałwanek. Nie jest to zwykły bałwanek. O nie! Ma on ze sobą absolutnie czarodziejską miotłę. Nie dosyć, że miotła ta robi błyskawiczny porządek w najbardziej załadowanym że aż znika z oczu patrzących. Nie można go dojrzeć. Jest prędki jak światło, a nawet jeszcze bardziej szybki. Kiedy on tak szybko się porusza, robi zabawki do wszystkich prezentów Świętego Mikołaja. Wy piszecie listy, a elfy robią zabawki. Elf Krystian to jest mistrz w robieniu zabawek. Witamy, pozdrawiamy. Brawa dla elfa Krystiana! Anioły oczywiście. Te dwie postaci, które idą za saniami, to nikt inny jak anioły. Te anioły jak się...
Na następną. Lola, dojdź, żeby tobie chcesz? Jak chcesz zrobić spać?
No to tak będzie stał słodki. Tak, żeby była rameczka.
I zjeść całą ciężarówkę i nic mu nie będzie. Nie bierzcie z niego przykładu. Słodycze są smaczne, ale trzeba je jeść z umiarem. Rudolfie, zakręcajmy. To chyba tu. Dobrze idziemy? A co tak słabiutko? Dobrze idziemy? No teraz to rozumiem. Ależ piękne miejsce. Nareszcie dotarliśmy prawie do tego miejsca. Uważajcie na swoje słodycze. Może podejść i porwać wam batoniki, cukierki, lizaki i różne inne czekoladowe na przykład pyszności.
Tam gdzieś miejsce jeszcze, czy nie?
Ho, ho, ho! No prawie dobrze, uwaga! Ho, ho, ho! No to rozumiem. Dużo was tutaj przyszło. No dobrze, skoro się już przywitaliśmy, to może najwyższy czas się poznać. Ja mam na imię Mikołaj. A teraz proszę, żeby wszystkie dzieci, ho, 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 na trzy, cztery głośno powiedziały swoje imię. Trzy, cztery. Jak stoi absolutnie magiczny bałwanek. Czy wiecie, dlaczego on? Oczywiście to śnieżynka. I ta śnieżynka, zobaczcie, co ona ma. Ma swój magiczny koszyk i w tym koszyku ma gwiezdny pył. To ona sprawia, że w zimie z chmur, z nieba na pola, lasy, miasta i Kamienną Górę lecą płatki śniegu. Możemy bawić się wtedy, budować bałwanki i jeździć na nartach i sankach. Chyba czas iść spać. Zachodzi za horyzont, a na niebo wychodzą gwiazdy i mamy noc. A anioł południowy z kolei macha skrzydłami i gwiazdy mówią dobranoc. Pojawia się mi znać, a ja nauczę was zaklęcia. No nie, no już tu jest. Słuchajcie, nie, zadzwonimy na policję, tak będzie chyba najlepiej. Halo, halo? Czy to policja? No właśnie, tak, tak, mam bardzo poważną sprawę. Tutaj na rynku jest diabeł. Nie no, serio mówię, tak, diabeł. Bawi się ogniem i chce, ho, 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 ukraść prezenty. Jak to kto mówi? No, Mikołaj! Święty Mikołaj. Czas, żebyśmy może co zrobili? Dobrze, ale tylko, że tak powiem, słyszałem tutaj głosy. Najwyższy czas, żebyśmy co zrobili? Odpalili choinkę, ale przecież nie zrobimy tego sami. No, jak się zjadło za dużo pierniczków, troszkę ciężko.
A rozdałeś już wszystkie prezenty?
A skąd? Tyle tych dzieci jeszcze czeka. Wszystko przed nami.
Proszę Państwa, serdecznie Państwa witam. Ja i członkowie Rady, członkowie Prezydium Rady oraz wszyscy obecni radni, mam nadzieję. Witamy Państwa na naszym jarmarku bożonarodzeniowym. Witamy Kamiennogórzan, witamy gości spoza Kamiennej Góry. Liczymy na wspaniałą zabawę dziś, jutro i pojutrze. Proszę Państwa, pogoda prawie dopisuje, humory, jak sądzę, też. Przygotowaliśmy wiele atrakcji, ale ja nie będę dzisiaj o nich mówił, bo Państwo to już wszystko znają. Kto jeszcze nie zna, to sobie doczyta na plakatach, doczyta sobie na Facebooku, ewentualnie na naszej stronie. Serdecznie witam, zapraszam do dobrej zabawy, a teraz oddaję głos Pani Przewodniczącej. O, sorry.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie w imieniu Rady Miasta i tutaj burmistrza, gospodarzy tej imprezy. Mikołaj rozpoczął, Mikołaj już przyszedł, dzieci są zadowolone. Życzymy udanych 3 dni zabawy na jarmarku kamiennogórskim, wspieranym przez koncert w sobotę, wspieranym przez koncert charytatywny w niedzielę. Jutro zapraszamy do poczęstunku i wspierajcie nasze tutaj osoby, które prezentują swoje umiejętności. Jeszcze raz serdecznie witam i zapraszam do wspólnej zabawy.
Dobry wieczór Państwu. Witam Mikołaja. Widzieliśmy się już wcześniej. Szanowni Państwo, patrząc na Was, można powiedzieć na te tłumy, powiem Wam, przed nami 3 dni wspaniałej zabawy. Dali Bóg, żeby pogoda dopisała i obyśmy się do siebie uśmiechali. Powiem Wam tak, ja jestem w najcięższej sytuacji. Pan burmistrz otwiera jarmark, ale on co drugi dzień coś otwiera. To ścieżkę rowerową, Centrum Kultury, przedszkole, a za chwilę będzie otwierał jeszcze piękną halę sportową. Pani przewodnicząca, nauczycielka, wystarczy, że postawi dobrą ocenę, to już się otwiera przyszłość.
Że dziennik otworzy. Dziennik otworzy.
Natomiast ja powiem Wam tak, całe życie zawodowe zamykałem i teraz ile muszę się napracować, żeby coś otworzyć. Więc też przyłączam się do moich poprzedników i życzę wspaniałej zabawy, uśmiechu i abyśmy w zdrowiu i szczęściu doczekali tych nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Wszystkiego dobrego.
Brawo. Proszę Państwa, zanim odpalę tę choinkę, to oczywiście życzenia Zdrowych, spokojnych świąt, rodzinnych spotkań, dużo, dużo relaksu, odpoczynku. Nie wiem, co tam Państwo sobie na te święta zaplanowali, ale oby były zgodnie, oby przebiegły zgodnie z Waszymi planami. Oby Wam się wszystkie te plany zrealizowały, oby Was jeszcze święty Mikołaj obdarował pod tymi choinkami, obyście znaleźli tam jeszcze furę prezentów i żebyście przede wszystkim właśnie byli szczęśliwi. Tego życzę Wam w imieniu swoim, radnych, pracowników urzędu i wszystkich naszych jednostek. Proszę Państwa, za chwilę nastąpi odpalenie nowej choinki.
5, 4, 3, 2, 1. Ruszamy. O, przepięknie.
Ależ piękna, brawo! Zobaczcie, coś jest naprawdę magicznego w tym drzewku. Od razu zrobiło się cieplej. Brawa dla was, brawa! W konkursie wiedzy o świętym Mikołaju. Potrzebuję troje, czworo, z tego co pięcioro dzieci.